<clears throat> Witajcie, witajcie. Witam wszystkich widzów na kanale Penczor. Na naszym kanale staramy się promować budowlę Lego, spędzanie czasu, bawiąc się popularnymi klockami Lego. Dziś na naszym kanale przedstawimy Wam, w jaki sposób. No i teraz tutaj dopowie nam Penczor o wszystkim.
Zbudujemy dzisiaj wyścigówkę F jeden Ferrari, marki Ferrari.
Czy oglądaliście kiedyś jakieś wyścigi Formuły jeden? Jeżeli tak,
Napiszcie w komentarzach.
Tak.
Napiszcie w komentarzach, jaki znacie kierowców i tor. Jaki znacie.
Mhm.
No to przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować tą wyścigówkę F jeden Ferrari.
No, za... Tak, zaczynamy.
Zaczniemy od takiego klocka.
Tak.
Kółka ładnie podjechały.
Mhm.
I przyłączamy te dwa klocki. Tak, zobaczcie. Te dwa klocki.
Tak, wszystko widać, wszystko widać.
Dobrze. Następnie przyczepiamy taki klocuszek. Dajemy go tutaj. Następnie bierzemy to, taki klok.
Mhm. Od razu można, było można poznać, że to jest po prostu przód yy, wyścigówki jakiegoś kierowca.
Napiszcie w komentarzach.
Dobrze.
No to przejdźmy do rzeczy. Mam takiego klocka małego.
Tak.
Przyczepiamy go od spodu tutaj.
Mhm. Czyli takie wzmocnienie tego całego dziobu, można by powiedzieć.
Tak. Następnie bierzemy więcej takich.
Mhm. Takie małe klocki.
Trzy. Przyczepiamy je raz, dwa, trzy. Zobaczcie.
Tak, wszystko widzimy.
No to tak. Następnie przyczepiamy szczególny klocek. Będzie bardzo nam potrzebny on. To oznacza linia.
Mhm. Takie wzmocnienie można by powiedzieć, tak?
Tak.
Pomału zaczynamy budować kabinę. A w kabinie kto będzie siedział?
Kierowca.
Hmm, w naszym przypadku to na pewno będzie Leclerc.
No, następnie budujemy tak. Taki otóż klocek i przyczepiamy go tu. Macie czas, żeby się zapoznać, proszę.
Mhm.
Następnie mamy taki klocek. No.
Mhm.
I przyczepiamy go otóż tutaj.
Mówili w komentarzach, która firma, yy, które, które bolidy najbardziej Wam się podobają.
No. To następnie dajemy taki klocek czarny.
Mhm.
Dajemy go tam.
O.
Przyczepiamy go tutaj.
Od góry.
Mm. Następnie oto, jak widzicie, kończymy budować przód.
Ja wiem, czekaj, a naprzód może i tak. Myślałem, że już mówisz, że o końcu yy, budowania całego bolidu.
Mm, to jeszcze nie.
Tak. Tak, powiedziałem.
Następnie. Dobrze. Następnie mamy taki klocek.
Tak.
Dajemy go tu.
Dobrze, tu od góry.
Ten czarny, widzicie?
Dobrze, tak.
I mamy tu takie miejsce idealne na przyczepienie tego klocka tu.
Czyli pomie...
Następnie dajemy to tak z boku.
Mhm. Tak.
Po drugiej stronie tak samo, po środku tutaj.
Tak.
Teraz na te tutaj środkowe klocki przyczepiamy taki płaski.
Mhm.
I po drugiej stronie znowu tak samo.
Idealnie. Tak.
Później bierzemy cztery trójkąty takie. Przyczepiamy po stronach. Jeden, drugi, trzeci.
Sam ten samochód nie jeździ. Potrzebuje kierowcy.
Następnie dajemy taki klocek tu. Znaczy dajemy takie dwa i przyczepiamy je tu.
Pokaż jaki. Aha. Dobrze.
Później robimy tak i mamy takie coś.
Cyk, rachu, ciachu. Dobrze, gdzie to będziemy montować?
Hmm, zobaczycie. Następnie dajemy taki klocek tutaj.
Hmm. Jak myślicie, trudne to jest zbudować ten y, bolid?
Napiszcie w komentarzach.
Tak.
Następnie dajemy taki mały i przyczepiamy go tutaj.
Pięknie.
Później dajemy taki klocek tu.
Aha.
Bierzemy taki malutki, biały.
No i to chyba ten klocek gaz, to jest ten właśnie symbolicznie tutaj widzimy, że mamy kierowcę.
To jest kask. Następnie bierzemy jeden taki klocek
Mhm.
i dajemy jeden taki
To tu będzie spoiler z przodu?
i z drugiej strony.
Tak.
Tak.
I tutaj mamy taki coś.
Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zostać takim kierowcą.
Następnie i damy, dajemy, odsuwamy lekko autko. Dajemy dwa takie.
Mhm. Mhm.
Przyczepiamy jedno na drugie.
Dobrze. Ups.
Patrzcie.
Tak, tak, wszystko widać.
Następnie dajemy jeden taki
Od góry.
i drugi taki.
Aha. I ciach, dobrze.
Przyczepiamy otóż taki klocek tutaj.
Mhm. Tu już idziemy. Yy, mała zagadka może dla naszych yy, oglądających. Formuła jeden, w której widać szereg kolorów pomarańczowych, reprezentuje yy, jaką, yy, jaką stajnię Formuły jeden? Napiszcie w komentarzach. Nowy kolor to, kolor to McLaren. Jeżeli się yy, mylę, poprawcie mnie proszę, napiszcie to w komentarzach. Też jakiegoś kierowcę? Napiszcie. Ja już zapomniałem.
No to proszę, nasz tutaj zbudowaliśmy takie ładne autko.
Ferrari.
Ferrari. Jak znacie takiego kierowcę Robert Kubica, napiszcie w komentarzach tak.
Gdzie jeździł? Tak.
Do widzenia. Musimy się pożegnać, niestety.
Tak, mam nadzieję, że nasz pokaz bardzo się podobał.
Podobał Wam się film.
Jeżeli tak, łapkę w górę. I oczywiście namawiamy do subskrybowania naszego wspaniałego kanału. Z tej strony Penczor.
I kamerzysta, nasz specjalny gość.
Tak. Do zobaczenia.
Jak jeszcze więcej chcecie zobaczyć odcinków, zasubskrybujcie kanał. I będziemy robić co jakiś czas odcinki.